Dzień dobry Państwu, możemy zaczynać. Witam Państwa serdecznie na naszym spotkaniu.
Przede wszystkim ogromnie się cieszę, że mamy te mistrzostwa, że mamy tutaj w Polsce kolejne mistrzostwa świata. I mecze odbywać się będą w Katowicach i w Gliwicach.
I znów historia rodzi się na naszych oczach!
Śląsk jest nasz, Śląsk jest za nami, mam nadzieję, że cała Polska również. Właśnie się dowiedzieliśmy, że nasze mecze rozegramy w Gliwicach oraz w Katowicach. Mam nadzieję, że tłumnie przybędziecie do hali, będziecie nas wspierać, będziemy razem walczyć o jak najlepszy wynik. Hale są przepiękne, mam nadzieję, że wy już jesteście gotowi, my się przygotowujemy i obyśmy razem ugrali coś naprawdę, naprawdę fajnego. Do zobaczenia na hali.
Ja myślę, że Spodek jest to bardzo, bardzo, bardzo dobre miejsce na to, żeby grać Mistrzostwa Świata. W Spodku skończyliśmy Mistrzostwa Świata w 2014, ale myślę, że Spodek to jest taka kolebka siatkówki. Ja miałem okazję jako młody chłopak być na meczu Polska-Brazylia chyba wtedy jeszcze w Lidze Światowej. Spodek zawsze odlatuje, zawsze jest pełen kibiców. Czasami nawet nie mieszczą się kibice i stoją przed, więc myślę, że to był świetny wybór. I jestem pewien, że kibice dopiszą i będzie fantastyczna atmosfera i jak to zawsze mówimy, Spodek po raz kolejny odleci na tych kolejnych Mistrzostwach Świata.
Jesteśmy niezmiernie zadowoleni, że bardzo ważne mecze tegorocznych Mistrzostw Świata rozegramy na Śląsku. Mecz 1/8, 1/4 finału będziemy mieli okazję grać w pięknej gliwickiej arenie, która bardzo dobrze nam się kojarzy, mimo że jeszcze nie mieliśmy okazji grać tam ważnych spotkań, wielkich turniejów, ale jest to piękny obiekt, do którego zawsze z chęcią przyjeżdżamy. Trybuny są usytuowane bardzo blisko boiska, przez co czujemy wielkie wsparcie i obecność naszych wspaniałych kibiców i już zacieramy ręce na te mecze.
My zapewnimy, że wszystko będzie organizacyjnie dopięte na ostatni guzik, a w rękach, nogach i głowach naszych siatkarzy to, abyśmy cieszyli się z kolejnej obrony tytułu Mistrzów Świata.
Katowice, hala Spodek, hala uświęcona sukcesami polskich sportowców i to tymi pierwotnymi, tymi pierwszymi dobrymi meczami w Lidze Światowej, wówczas później w Lidze Narodów, Mistrzostwa Świata w roku 2014, to już historia sama w sobie. Niewątpliwie to nawiązanie miało wpływ na ostateczną decyzję. Chcielibyśmy, aby w roku 2022, po 8 latach od 2014 po raz kolejny nowe już pokolenie częściowo kibiców polskiej siatkówki mogło przeżywać ten wielki sukces, wielki triumf polskiej reprezentacji w tym uświęconym już wcześniej historycznym miejscu. Są hale większe, są hale bardziej nowoczesne, ale Spodek jest tylko jeden.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że w końcu możemy rozpocząć przygotowania do tych wielkich imprez, wielkich wydarzeń, Mistrzostwa Świata Kobiet, Mistrzostwa Świata Mężczyzn i przede wszystkim rozpocząć przygotowania do tej najważniejszej imprezy w tym roku. Mając na uwadze, że wielki finał odbędzie się w katowickim Spodku, liczymy gorąco, że z polską reprezentacją.